Witajcie w dzisiejszym odcinku, który zaczniemy nad zalewem Wióry. Przyjechałem, bo kolega przyjechał. Mówi: Jarek, wpadnij, spróbujemy na nartach wodnych się przepłynąć. Siema Marcin.
Cześć.
Jak tam wyciągnie nas to z wody, jak myślisz?
No myślę, że tak.
czterdzieści Merkury?
Tak.
No kawał silnika. Jak się mówi, że czterdzieści koni to podstawa. Podstawa, żeby narciarza ciągnąć. Ładna łódka. Kurde, motorówka. Podstawa to kamizelka. Bez kamizelki absolutnie nie można nart, w nartach pływać, bo byśmy się utopili. Zrobiliśmy tak, żeby mniej więcej nie powyrywać tych knak, czy jak się to nazywa. Jakoś tak, wiecie, żeby to pracowało. Odpowiedni też tutaj do trzymania wariator. Nad zalewem lepiej na nartach próbować zacząć przygodę, bo woda stojąca. A na rzece, na Wiśle, no to tak i nawrócić gorzej i wszystko. Tu powinno być lepiej. Dobra, idziemy, fachowego wariatora bierzemy. Narty. Trzeba zakładać gdzieś na miękkim gruncie, bo one tu mają takie te płetwy, żeby tego nie zepsuć. Płetwy te kierunkowe. Dajemy je do góry. Czekamy na rozwój sytuacji. Patyk solidny, nastroje dopisują, pogoda też jest ok. Musi być dobry opór, w rękach czuć. Nie można wystartować za wcześnie ani za późno. No, no stopniowo, ale ostro. No spróbujmy. A ty kur... Yeah!
Uuu! O cholera! Nie, nie, nie! Za szybko! Wolniej! Dajesz, dajesz! Kurwa!
Prędkość mamy pięćdziesiąt na godzinę.
Dobra, wracamy! Ale czad. Elegancko. Wiecie, cały szkopuł polega na tym, że może trzeba wyjść z tej wody. Położyć się na plecach, narty gdzieś w połowie w wodzie i kita, jak już się złapie równowagę. Ale ogólnie jak jest? Fajnie? No to dobrze. Marcin sobie teraz spróbuje. Ja nie mam rękawiczek nawet. Teraz trzeba łódkę odwrócić. Jak ja się tu w gramole? Ktoś się skuterem ścika. Musimy bardziej tam. Nakierunkujmy się! Dobrze jest, ale ja chcę w tamtę stronę. O kur... Po, poczekaj, nie puść.
Kurwa. Zawadzili. Dobra, trzymaj ją! Musimy się i tak ustawić w tamtą stronę. Wyczaj moment, żebyś dobrze... Do góry bardziej te narty. Poczekaj, płyń, płyń! Jest, siedzi! Elegancko! Dobra, robimy kółko, robię kółko, uważaj. Ale czas. Jeszcze? Jeszcze raz, jeszcze raz. To jest życie!
A kurde! Fajnie. Mam nadzieję, że wam się również to podobało. Trzeba spróbować takich atrakcji, jak jest możliwość. Obejrzymy jeszcze silnik, jak to wygląda. Dwa cylindry, czterdzieści koni. A ten olej z przodu to po co to jest?
To jest mieszan... On sobie robi mieszankę sam.
A, bo to dwusuw. No tak.
No.
Ale dobra rzecz, no bo traktuje się takie coś jak czterusuw. Sam sobie mieszankę robi, leje się czyste paliwo i z głowy, nie? Jest też elektryk wysokich napięć, się zepsuje na środku, to można się ratować. Ratuj się kto może. Teraz się tak przepłynę, bo nigdy nie pływałem motorówką po, po czym, po sztucznym akwenie. Tak jakoś wyszło tylko po rzekach, lądach, morzach, oceanach. Dopływamy do zapory! Dzięki, Marcin.
Spoko.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
A więc cóż, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia. Kurde, nie mam rękawiczek. No i chyba dobrze. Nazywa zęza? Nie.
Chyba tak, no.
Wypuścimy jeszcze paliwo. <laughs> Nie, wodę. Myśmy przedziurawili chyba ten dno. Tu jest taka czerwona woda od gliny. Od gliny czy od kamieni? Od gliny, nie? Nie od kamieni. No, trzeba przyznać, że już lepszego nie można było znaleźć tego do wyciągania, do trzymania się rękami, nie? A więc cóż, na dzisiaj...
Za trzysta metrów. Skręć w prawo.
A więc cóż, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! Na nartach sukces, żeby jeździć, jest tylko jeden: próbować do skutku. Na plecy, wyczekać moment, dać znać sygnał kierowcy na łódce i łogiń, i kita.
By było to trudne, to nikt by nie pływał.